Cześć, to jest pierwszy film na tym kanale. Ten kanał się nazywa oczywiście, jak widzicie, no, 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 moje, no, bekowe historie, po prostu bekowe historie. I na pierwszym odcinku pokażę wam taki mini trailer będzie, bo to będzie bekowa historia z zerówki, bo w ogóle zerówka to będzie odrębna seria, tam się tyle działo, no ale no nieważne, no więc tak. Zaczyna się to wtedy, kiedy no, nasza pani złamała nogę i ona tam przez chyba, nie no, przez pół roku, yy, yy, przez drugie półrocze całe chyba jej nie było, albo przez ostatnie cztery miesiące, no, no już nie pamiętam. I więc tak, i raz do nas przyszła jakaś taka nauczycielka, ona uczyła szóste klasy, a wiadomo, no, szósta klasa to dla zerówkowicza, no przepraszam bardzo, taka, taka, taka niż niby dorosła, <laughs> ale no nieważne. No i ona, no i ona mi, ja się zapytałem, czy mogę iść do toalety. To było gdzieś tak, jedna czwarta lekcji minęła. No i ona mi powiedziała, o nie, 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 pójdziesz na przerwie, a wiadomo, to jest, to jest prawie że przedszkole. Zerówka to jest prawie że przedszkole i no i tam się nie, nie ma dzwonków, tam dzwonki nie obowiązują, ale według niej obowiązywały i to była chyba, chyba od religii jakaś, ale no, no nie wiem, no. Nieważne, uczyła nas religii wtedy na pewno. E, ja, no i ja tam ogólnie mm, jestem tam i no i ja już jest, już jest prawie koniec lekcji, a ja no, no, nieprzyzwyczajony do trzymania moczu godzinę i to jeszcze w prawie, że w przedszkolu. Jakby zawsze da się wytrzymać, ale kiedy się ultra chce, to się nie da. I no i ja taki nieprzyzwyczajony do tych, tych dzwonków, po prostu no przez przypadek, bo nie inaczej, przecież nie zrobiłbym tego celowo, bo to obciach tylko. No zsikałem się na lekcji, no bo co innego, no przecież to zerówka, no come on. I ta baba nam mi wystawiła, bo tam były takie kropki. Teraz będę musiała wam bardzo dużo wyjaśniać, no ale no zerówka jest świetnym momentem mojego życia. No ogólnie tam stawiali takie kropki, że zielona to jest najlepsza, żółta taka, taka sobie, że, że jak kogoś wyzwałeś, tylko to była żółta. Jak już zrobiłeś grubszą akcję, że dostałeś uwagę, to jeszcze dodatkowo dostawałeś czerwoną kropkę. Co było według mnie ultra nie fair.
Ym, ale no, no nieważne. I była jeszcze... No i wtedy ja dostałem dwie czarne kropki. Czarna to już była taka maksymalna, <laughs> kiedy na przykład do, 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 to właśnie nasrałeś komuś do plecaka. Nie no, takiej akcji to nie było, ale no, no takiej mniej więcej. Ja dostałem dwie czarne, chociaż się dziennie mogę dostać jedną. A, a że mama mi wcześniej kupiła te Invisimale, bo wtedy była taka moda na te karty Invisimale, nie wiem, czy ktoś jeszcze pamięta. No jak pamiętajcie, to daj, jak pamiętacie, to dajcie suba, bo, bo to były fajne karty. No i dzień wcześniej mama mi dała, kupiła pierwszy raz te karty. I ja... A jeszcze ja dostałem dwie czarne kropki, to mama myślała, że tamto jest wczoraj. A ja wczoraj dostałem, a ja wcześniej, dzień wcześniej dostałem zieloną. No i taka afera przez jakąś głupiego babsztyla, yy, który nie, nie, po, od, no, który po prostu mi nie pozwolił pójść do toalety. No, no taka bekowa sytuacja, więc jeżeli chcecie jeszcze więcej takich no, nienormalnych <laughs> sytuacji z zerówki, bo to będzie głównie zerówka, pierwsza, druga, zerówka, pierwsza, druga i trzecia klasa, bo tam było na, największa, najgrubsze akcje były. No, no to zostawcie łapkę w górę i suba, a ja się z wami, no, no żegnam, no, no pa.